Witam serdecznie. Dzisiaj mamy, to jest drugie nagranie, 12 lipca 2023. Mamy prawdziwy wysyp, wakacje, tylko brać, kupować i mieć dużo pieniążków, tak? Mamy prawdziwy wysyp monet i to w promocji starszych i nowszych. Właśnie pojawiła się moneta Bogowie Olimpu, Ares, jedna uncja, cena jest 136,16. No ja już kupiłem. Mam poprzednie gdzieś tam monety, tylko ten termin 48 dni mnie troszeczkę tak przeraża. Nie lubię takich terminów, no ale co zrobić. Mam poprzednie monety, całkiem są niezłe. Na razie z wizerunku, z tego co widzę, to mieszane mam uczucia. Troszeczkę, gdzie jest ten kask, jest zalane, ale to mówię, może być tylko i wyłącznie zdjęcie, ale okolice kasku i tutaj zbyt zlane to jest. No ale zobaczymy, to jest Pertmin. Pertmin jest niezły, więc no ja już zamówiłem, zobaczymy. No w zasadzie te monety zawsze były ładne, jest to premiera, dzisiaj się ukazała, u wielu dealerów oczywiście jest, więc sobie gdzie tam zamówicie, to sobie zamówicie albo nie zamówicie, jeżeli ktoś zbiera. Ogólnie monety w 2022, 2023 będzie wysyp i jest wysyp, no bo no, to tłucze się to, aby tłuc, no. Jest pełno srebra, to co ma leżeć w magazynach? <laughs> Skoro można monety zrobić i wziąć za to jakieś pieniążki, takie premium, czy ten. No ale teraz ceny są atrakcyjne, no bo w związku z tym, że dolar jest stosunkowo nisko, chociaż 3,60 kiedyś był, no ale i srebro jest stosunkowo nisko, więc no ja wziąłem przed tą godziną 14, o której mówiłem. Monetki mi się podobały wcześniejsze, ale ja nie biorę tutaj większych ilości. No też szkoda jest pieniędzy jednak w wakacje wydawać, są inne wydatki. A no takie monetki też trzeba troszeczkę podtrzymać, ewentualnie zbierać serię, żeby je sprzedać, albo sobie trzymać na długie lata. Ja nie wiem z tymi monetami, co będzie za 20 lat. Wiem, co będzie za parę lat. Znaczy jestem w stanie przewidzieć, ale za 20 lat ja już nie jestem w stanie przewidzieć, czy ktoś będzie chciał w ogóle kupić tego typu monety w dobrych cenach. Ja nie mówię w tej cenie, co jest, tylko czy w cenie bulionu. Bo może będą, może nie, no to jest trudno określić. Po koali wiemy i po kokaburze, że jednak są chętni, ale to są na pojedyncze sztuki. Jeżeli kupimy większą taką ilość, też będziemy mieli problem ze sprzedaży, bo to wystawimy, a mówimy to o dobrej sprzedaży, o dobrej cenie, no to no może nam się zejść nawet do iluś miesięcy. Sam wiem, bo sprzedawałem kiedyś kokabury, koale, emu i wiele innych. No i niestety no ta sprzedaż, no to są pojedyncze sztuki. Odbywało się, że w miesiącu potrafiłem sprzedać tylko dwie sztuki. Jest bardzo mało chętnych, nie?
A nie wiem, co będzie za 20 lat czy ileś, tak? Bo tych monet nie będę sprzedawał jakby szybko, tylko dopiero pewnie za ileś lat. No zobaczymy, jak to będzie. No, coraz więcej monet też będzie powstawało. Pamiętajcie o tym, że no, ten rynek będzie no dużym, znaczy ten rynek będzie przepełniony monetami, ale czy rynek będzie duży osób kupujących? To bym był ostrożny. Przy złocie ja się tego nie boję. Czy za 10-20 lat wiem, że pójdę złoto i sprzedam, a szczególnie pewnie u dilera, dlatego że będę był pewniejszy ewentualnie poprzez giełdę. Giełda jest najpewniejsze dla mnie, bo nie ryzykuję niczym. A umawianie się gdzieś tam na ulicach w sprzedaży złota, no wiąże się też z ryzykiem. Zależy od ceny, no ale wyobraźcie sobie za ileś lat, no to złoto będzie powyżej 10 czy 12 tysięcy, no iść sprzedawać dwie monety na ulicy jest duże ryzyko. To też trzeba uwzględnić właśnie sprzedaż. A czy na srebrze będzie tak dobrze za ileś lat sprzedawaniem? Nie wiem. Ja widzę, że im cena wyższa, często jest tak, że ludzie rezygnują ze srebra ogólnie. A dilerzy raczej te ceny no, mają no, nieatrakcyjne. Troszeczkę to się ruszyło, w Taweksie widać, że to się rusza i zmienia. No ale dalej te ceny są nędzne srebra, więc no nie lubię coś takiego, że kupuję monetę za przykładowo 150, a diler mi operuje 120, tak, czy 110. No nie tędy droga jest, tak. A więc wracając do monety, nie wiem, jak moneta w rzeczywistości wygląda, zobaczymy. Ja już zamówiłem. Dopiero za 50 dni <laughs> będzie, albo i dłużej, <laughs> ale już pewnie za te 50 dni obawiam się, że tych monet nie będzie. Nie wiem, jaki jest do końca nakład, ale obawiam się, że ich po prostu nie będzie. Zobaczmy sobie tutaj Bogowie Olimpu, srebrna moneta, $1, 1 uncja, co jest opakowanie 100 sztuk, stan meniczy, a ile? Nakład jest 13 500. Więc jak widzicie, nakład nie jest duży, więc on się no, w ciągu tych 50 dni rozejdzie i raczej już później będą dostępne u tak zwanych fliperów na różnych forach, nie wiem tam gdzie oni tam sprzedają, głównie chyba Facebooki, fora i jakieś, i tam głównie oni będą to sprzedawali po jakieś pewnie 160 czy ileś, tak. Ale wystarczy sobie spojrzeć, jeżeli chcecie zobaczyć jak mniej więcej, no to poprzedników sprawdzić najlepiej sobie tam poprzednie te monety i można sobie zobaczyć na forach, jak one się sprzedawały, albo zostawić sobie na te 30 lat czy ileś, tak? Tylko mówię, no ryzyko jest jakieś, no ale raczej za 20 lat nie stracimy, choć <laughs> w srebrze poprzednie 10 lat widać, że jednak tak różowo nie jest. Ale pamiętajmy, że to jest w polskim złotym, robimy zakup monety nie w dolarach. W dolarach, no w dolarach bym się bał kupić, no a w polskim złotym nie obawiam się zakupu. Dobra, trzymajcie się, bawcie się dobrze na wakacjach, wydawajcie na wycieczki, a nie na monety srebrne.